Siemaneczko, z tej strony Optamuss i dzisiaj przeprowadzimy sobie unboxing myszki Tracer modelu Sniper. Więc zabierzmy się do rozpakowania tej myszki. No i dobra. To nam nie będzie potrzebne. Jeszcze tutaj paragonik, też niepotrzebny. Oraz główna część, czyli nasza a, myszka. Yy, dostajemy ją zapakowaną w, takim, w takie pudełeczko. No i co tutaj mamy? Instrukcja w języku polskim. Yy. Jest to mysz laserowa stworzona specjalnie dla graczy. Yy, jej rozdzielczość jest to osiemset, tysiąc sześćset, dwa tysiące. Ostrość musi załapać. No, złap się. No, no jeszcze. O, o. osiemset, tysiąc sześćset, dwa tysiące, dwa tysiące czterysta, trzy tysiące dwieście, pięć tysięcy oraz sześć tysięcy D P I. Jak dla mnie to jest naprawdę bardzo dużo, już więcej nie potrzeba. Yy, myszka jest podświetlana, jest to mysz przewodowa z końcówką U S B. Oraz zapomniałem dodać, że ma specjalne ciężarki, które dociążają nam myszkę. Yy, myszka z dołożonymi tymi ciężarkami ma wagę około dwudziestu pięciu gram. Ok, no to już chyba ją rozpakujemy. Nie chcę nic uszkodzić. I dobra. Nie ma, nie ma. Tutaj oczywiście instrukcja, ale po co komu instrukcja? Wiadomo, jak się obsłużyć. Dostajemy również sterowniki. No i te ciężarki to jest wiadome.
To niepotrzebne. Zostaje nam sama myszka oraz ciężarki. Myszka prezentuje się nam w ten sposób. Jest naprawdę bardzo fajna, ma nawet fajną gumę pod kciuk oraz dziewięć przycisków. Wszystkie są programowalne. Tutaj, jak widzimy, mamy podświetlenie, te paseczki. No i pozłacaną końcówkę, nie wiem, czy będzie widać, ale wątpię. Ale jest ona pozłacana, dzięki czemu ma lepiej łączyć się z komputerem. Ma tutaj cztery ślizgace, dwa z nich są naprawdę duże oraz dwa boczne, już mniejsze. Myszka jest wykonana z śliskiego materiału. Rolka, rolka, rolka jest mała. Jak w innej myszka jest naprawdę większa i jest, i jest, hmm, jak to nazwać, nie jest gumowa, lecz ma tutaj tylko pokryte gumą. No i teraz ciężarki. Ciężarki jak ciężarki. Może wyjmę jednego, pokażę, jak wyglądają. No. Są one takie. Możemy je wstawić oczywiście w to miejsce. O. Nie chce się otworzyć. Dobra. Chyba nie pokażę. Ale no co, to się tak prezentuje. Tutaj są ciężarki, można włożyć. Ostrość. O. W to miejsce wkładam ciężarki. No to chyba było ty- na tyle tego unboxingu. To była mysz, myszka Tracer Sniper. Dziękuję za obejrzenie. Komentujcie, subskrybujcie. Jeżeli się podoba, lajkujcie. Na razie.